You got to let it go.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy nowy dzień. E, ja właśnie robię śniadanie, Artur zawozi dziewczynki do szkoły. E, brzydka pogoda się u nas zrobiła e, i ogólnie teraz będzie takie, wiecie, ochłodzenie o dziesięć stopni w dół. E, dwa dni ma być deszczowych, później trzy słonecznych i potem znowu chyba cały tydzień będzie deszczowo. Schodzę na dół, bo już gotuję e, jajeczka do śniadania. Pokroiłam już kiełbaskę, no i zaraz coś tam Artur wróci, szybko zjem jakieś śniadanie, bo dzisiaj e, dla nas fajny dzień dosyć, zaraz Wam powiem jaki. E, mianowicie dzisiaj czekamy na dowóz naszego łóżka sypialnianego i komody do Lili. Powiem Wam, że jestem bardzo podekscytowana, ponieważ trudno było się, jak wiecie, nam długo zdecydować, ale udało się, e, znaleźliśmy jakiś wspólny mianownik i e, zamówiliśmy łóżko, ramę. Pokażę Wam, jak już ją złożymy może, albo jak przyjdzie, no zobaczymy. E, Jak Was interesuje, z jakiego sklepu kupowaliśmy, jaka kwota, czy coś w tym stylu, to pytajcie mnie, to Wam e, napiszę, bo nie wiem, czy Wam to mówić, e, czy Was to będzie jakoś bardziej interesowało, więc dajcie mi znać. Następna rzecz, ktoś mnie pytał, czy będą daily i się tak zaczęłam zastanawiać, że właściwie mogłabym nakręcić siedem daily vlogów, czyli vlogi tygodniowe. E, może nawet zacznę w tym momencie. No dobra, spróbujemy, słuchajcie, może one nie będą jakoś ekscytujące mega, ale no spróbujemy. Także zaczynamy daily vlogi, siedem dni codziennych e, vlogów zaczynamy. No, ten będzie pewnie łączony, a kolejne już będą, wiecie, typowe daily vlogi. Nie zamknęłam w ogóle lodówki. E, bateria mi widzę pada, także robię śniadanko, odezwę się do Was e, troszeczkę później. Bateria naładowana, więc wracam do Was szybciutko. Gotuję też więcej jajek, z części jajek, które zostaną po śniadaniu, których nie zjemy. Zaplanowane mam e, zrobienie pasty i zastanawiam się, czy to będzie pasta z, kukurydze, z kukurydzą, e, na przykład z cebulką, z majonezem, z jajkami i tuńczykiem, czy na przykład e, zrobię po prostu jajeczną, zwykłą ze szczypiorkiem. E, U nas wszyscy lubimy pasty ogólnie i powiem Wam, że one super smakują do kanapek. Jest to coś takiego trochę innego. Robię pasty czasami z fasoli, też jest bardzo fajna, z suszonych pomidorów i z fety. No myślę, że też Wam będę pokazywała na bieżąco, akurat jak będę miała takie składniki, wiecie, do zrobienia. Co jeszcze miałam Wam powiedzieć, że ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale u nas są różnego rodzaju obostrzenia i coraz większe, ponieważ tak już na dziewięćdziesiąt procent mamy drugą falę, wiecie czego, i e, no, mamy takie nowe restrykcje, że tak powiem, obostrzenia już od jakiegoś czasu, że nie możemy się znowu spotykać na zewnątrz więcej niż sześć osób i sześć osób w środku e, w domu, więc jest to, wiecie, ja jestem już zmęczona tymi obostrzeniami, więc jest to męczące, że nie można normalnie funkcjonować. E, też wiem, że od e, No jakoś za parę dni wchodzi kolejne obostrzenie, że wszystkie restauracje, puby chyba i nie wiem, jakieś restauracje hotelowe i tak dalej będą otwarte tylko do godziny dwudziestej drugiej, także też krócej niż normalnie, no bo wiecie, puby w weekendy no to długo są otwarte. I zwiększyły się kary za nieprzestrzeganie tych różnych przepisów i tak dalej, i tak dalej, ale u nas ponoć jest to, wiecie, rozwinięte na tyle, że ja mówię ponoć, bo ja tego jakoś tak, wiecie, naokoło siebie nie zauważam i nie widzę, więc dlatego mówię ponoć, no ale, e, no ale stosować się do tych różnych obostrzeń musimy. No i dobra, e, będą na śniadanie jajeczka w majonezie. E, otwo- Uuu, prawie bym wylała. Otworzyłam mozzarelkę i zrobię pomidorki z bazylią i mozzarellą dodatkowo do tych jajek. Ja nie jem pieczywa, więc e, Arturowi ukroję pieczywo i pokroiłam po prostu kiełbaskę. Takie, wiecie, normalne śniadanko, ale takie, żeby było syte. Ja też ostatnio codziennie e, piję rano, e, najpierw oczywiście kawę, to wiadomo, ale potem piję mm, witaminę C. Już wprowadziłam nam witaminkę C, zawsze w okresie jesiennym nam wprowadzam. Witaminę D też, ale jeszcze nie teraz, jeszcze troszeczkę, jeszcze to słoneczko było ostatnio, bardzo dużo go, więc myślę, że tak jeszcze za jakieś trzy tygodnie włączymy też do suplementacji witaminę D trzy. To jest moje śniadanko. Myślę, że tutaj jeszcze dołożę za chwilę dwie oliwki, bo oliwki są też bardzo zdrowe, więc jest dobra okazja, żeby je, wiecie, jeść. Otwieramy okres jesieniarski. Wprawdzie kubek jest jesienny, ale jest to kubek z Chorwacji, <laughs> więc no nie kojarzy nam się z jesienią, ale jego wygląd mi się trochę kojarzy z jesienią, więc robię sobie herbatkę z limonką i z imbirem. Będzie to taka rozgrzewająca herbatka, bo dzisiaj zimno na zewnątrz i mi też jest jakoś tak trochę zimno, więc się rozgrzeje. Mało się, moi drodzy, odzywam, bo działam z Arturem e, tutaj przy listwach. E, tak jak mówiliśmy, przy skirtingach położył Artur listwy, ale wiecie, one odstają i tutaj potrzeba jeszcze, że tak powiem, mm, uzupełnić je. Nie wiem, czy to jest silikon, czy to się nazywa jakiś klej. W każdym bądź razie pistoletem uzupełniam tak jakby miejsca, gdzie jest jakaś przestrzeń, potem to wycieram. Artur mi pokazał, jak to robić i powiem Wam, że nawet mi się to podoba. Staram się robić to bardzo dokładnie, a na końcu jeszcze te listwy ze skirtingami trzeba pomalować. Także ręce brudne, No ale działamy. W tym momencie ja stwierdziłam, że tutaj zacznę kończyć. Artur pojechał e, kupić materac. Wybrałam z Arturem materac, pokrowiec na materac, na łóżko sypialniane, bo dzisiaj mamy dostawę, mówiłam Wam pewnie, łóżka sypialnianego. E, poduszki antyalergiczne i antyalergiczne pokrowce na poduszki, jak również kołdrę. Kołdry nie brałam antyalergicznej, e, tylko normalną i jedną pościel e, king size, ponieważ e, łóżko będziemy mieli większe, więc stwierdziliśmy, że to jest dobra okazja, żeby wymienić całą pościel. E, Matysia dostaje nasze łóżko double, więc też chcemy jej tam odświeżyć, żeby miała fajniej, a stara jej kołdra single zostanie dla gości. No i tak, dlatego sobie tutaj czynnie pracujemy, a to poczta jeszcze w międzyczasie przyszła mi, wiecie, do wycierania kurzu, taka kolorowa, ja nie wiem jak to się nazywa, no do, do ręki takie kolorowe coś, co wycieracie wysoko kurze. I działamy sobie, pracujemy sumiennie, idzie to pomału, nawet bardzo pomału, ale wiecie, bardzo to cieszy i daje taką satysfakcję. Chciałam też dzisiaj dokupić trochę internetu, już drugi raz, i powiem Wam, że chcę się dokupić internetu na pięć dni. Gdy nie macie stałego, to kosztuje to osiemnaście funtów, także bardzo dużo. A ja drugi raz już dokupuję, żeby dodawać Wam też sumiennie filmy, także trochę mnie to w tym miesiącu będzie kosztowało, ale już od soboty będzie internet, więc jakoś to przeżyję. W każdym razie dzięki temu, że dodaję Wam też filmy, jesteście ze mną w stałym kontakcie. Ja bardzo lubię też, jak coś tworzę, być sumienna w tym i raczej nie robię sobie dłuższych przerw, chyba że no naprawdę coś się bardzo ważnego dzieje albo Was wcześniej ostrzegam. Ale jak nie ostrzegam, to staram się dodawać te filmy sukcesywnie, nie jak to się mówi. Jestem troszkę zmęczona, już mi się język plącze. Filmy dodawać regularnie. No właśnie, wyrazu mi brakowało. Dobra, także tutaj dodaję się do Was, dla Was filmik, a ja idę dalej sobie tam robić. Przyjechałam właśnie pod szkołę. Dzisiaj ja sama odbieram dziewczynki i powiem Wam, że pierwszy raz sama samochodem. Zazwyczaj spacerowałam, albo na przykład jechałam z Arturem, albo na przykład ja prowadziłam, a Artur siedział obok, tak żebym miała pewność, że wiecie, wszystko dobrze tutaj ogarniam. Jest tutaj kilka takich gorszych momentów, jak się jedzie i takich troszkę bardziej e, skomplikowanych, a ja nie należę do osób, które uwielbiają bardzo jeździć i nie czują się aż tak, wiecie, pewnie, szczególnie w mieście. E, No ale myślę, że spoko, że już sobie to poukładałam w głowie, ogarnęłam, że nie jest tak źle. Zaparkowałam sobie troszkę dalej od szkoły, ponieważ tam jak wjedziemy, a wejście do szkoły jest zaraz, wiecie, tak jakby przy uliczce, to tam już jest mega ciasno, a ja jednak należę też do tych osób, które lubią parkować w miejscu, gdzie mają więcej luzu. I co wam powiem, nie skończyliśmy jeszcze oczywiście naszej pracy i dlaczego też ja dzisiaj jadę po dziewczynki, a dlatego, że zadzwonili, że mm, przywiozą naszą dostawę, ramę, łóż, ramę do łóżka i komody do Lili pokoju między piętnastą a szesnastą, a to są właśnie, a to jest właśnie ten czas, ta godzina, w której my odbieramy dziewczynki, bo jedna kończy piętnasta pięć, a druga piętnasta piętnaście, plus dojazdy, wiecie, no to troszeczkę trzeba odjąć, więc ja stwierdziłam, że wolę ja jechać, niż ja mam zostać, przyjadą mi z takim towarem i będę musiała coś tam pomagać, rozpakowywać, to jednak nie jest za bardzo yy, zbyt lekki towar dla kobiety, bo gdyby to było coś lekkiego, no to wiadomo, luzik. No, także jestem pod szkołą, e, pierwsze koty za płoty i e, czekam na dziewczynki, niedługo odbieram Matysię, a jeszcze wam nie mówiłam, e, rano się trochę z Matysią poprztykałam e, i e, no trochę się na mnie chyba obraziła, że tak powiem. E, czasami widzę, że wkracza już ten okres nastoletni e, i się trochę obraża, tak trochę inaczej reaguje, e, no a ja też jestem trochę, wiecie, uparciuch, więc e, poszła i nie pożegnała się ze mną. Było mi tak przykro, było mi przykro, ale wiecie, no też, mm, też musiałam zachować, że tak powiem, matczyną twarz i e, nie biegłam za Matysią, bo uważam, że no nie miała do końca racji. E, nawet nie chcę wnikać w to, o co nam poszło. No ale nie zawsze się zgadzamy, jak widzicie, nie zawsze jest idealnie i wiele jeszcze takich, myślę, spin przed nami. W każdym bądź razie mam nadzieję, że się za mną stęskniła chociaż i że już się na mnie nie gniewa. Ja wiem, że ona często potrzebuje, wiecie, czasu, żeby sobie coś przemyśleć. Nie od razu jakby do niej dociera, że y, mama ma rację albo tata, więc no, tak to wygląda. E, także już się bardzo za nią stęskniłam. I mam pierwszą zgubę. Matysia się śmieje, że fotel rozłożony. Rozłożony, bo tata wiózł, e, wiesz co, wiózł kołdrę, e, prześcieradło, e, poduszki, cały zestaw na łóżko, ale powiedział, że jednej rzeczy nie ma i że jest do odebrania w sobotę dopiero. Myślę, że pościel, bo co patrzyłam w Argosie, to akurat nie było pościeli dostępnej.
A macie te łóżko?
Ma być właśnie teraz, dlatego ja po was przyjechałam, bo ma przyjechać pan między, no ogólnie mają przywieźć między piętnastą a szesnastą, e, więc może się spóźnią, no ale <laughs> mają ogólnie przyjechać. No i e, zobaczyłam się z Matysią i się e, pogodziłyśmy. <laughs>
Idzie do góry.
No, pogodziłyśmy się, nie?
Aha.
Maty mnie przeprosiła, ja się nie gniewam.
Mua.
Kochamy się.
Idzie do góry łóżko.
Także fajnie. No i co? Jeszcze nam zostaje poczekać chwilę na Lilę. Łóżko Matysia sobie podniesie i wracamy do domku. I mamy nasze zamówienie. Tutaj jest, tak się nazywa, Skandynawia pięć Plus pięć. I to jest komoda Lileczki, ale nie wiem, czy uda nam się ją dzisiaj złożyć. Tu mamy e, nasze łóżko. Możliwe, że dzisiaj Artuś spróbuje je troszeczkę złożyć. Jestem bardzo ciekawa, jak ono wygląda na żywo, bo widziałam go tylko w internecie. A tutaj już się od paru godzin prostuje nasz materac. E, nie wiem, czy wiecie, na pewno wiecie, że materac nie można od razu używać, tylko on musi sobie swoje odleżeć, wyprostować się, e, więc dzisiaj na pewno jeszcze na nim nie będziemy spali, ale wygląda całkiem e, fajnie. I tutaj mamy, co tu mamy? Tu mamy naszą kołdrę, tak. Tu mamy poduszki. Uuu, coś mi spadło. Tu mamy e, antyalergiczne poduszki. Pokażę Wam, co jeszcze. E, tu e, wybraliśmy protektory e, antyalergiczne też na poduszki. E, I co tu jeszcze mamy? Tu mamy e, tak jakby ochraniacz na ten oto materac. I jeszcze jedna rzecz. E, prześcieradło, e, to jest chyba w kolorze białym na king łóżko, tylko jeszcze nie ma pościeli.